Hej kochani, chciałam coś sprostować. Mianowicie genezę pieśni Mury. Bo wszyscy myślą, że to tak naprawdę Jacek Kaczmarski skomponował, a to wcale nieprawda. Za pieśnią Mury stoi w całości Przemysław Gintrowski. Przemysław Gintrowski jest autorem słów pieśni Mury. Może, może nie jest autorem pieśni. Odsyłam do pieśni Louisa Lacha pod tytułem Lestaka. Ale tak. Także jeżeli ktoś myślał, że autorem Murów jest Jacek Kaczmarski, to to jest takie małe sprostowanie. Przemysław Gintrowski jest autorem pieśni Mury. A te, teraz wam zaśpiewam. Może nie w całości, ale fragment. To jest o Przemysławie Gintrowskim, czyli o samotnym artyście. On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów podnosił się dym. Śpiewał, że czas, by runął mur. Oni śpiewali wraz z nim, ale najbardziej czuć Przemka w tym. Nie zaśpiewam całej, bo, bo tylko wam zaśpiewam fragment, żeby udowodnić, że to Przemek jest autorem Murów.
Ten fragment jest wybitnie o Przemku. Słuchajcie. A śpiewak także był sam, patrzył na równy tłumów marsz, milczał wsłuchany w kroków huk, a mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg, patrzył na równy tłumów marsz. Mm, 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 mm. Sami powiedzcie, że mury nie pasują do Jacka Kaczmarskiego. Musiałam to sprostować, kochani. No bo jak zobaczyłam autor Jacek Kaczmarski, to mi się nóż w kieszeni otworzył. Dopiero na którejś tam z kolei stronie zobaczyłam, kto tak naprawdę jest autorem murów. Przemysław Gintrowski. No, subskrybujcie, lajkujcie. Kocham was. Pa. Musiałam sprostować.